Cześć, witam. Dzisiaj na salony wpadły nam ogórki. Trzy odmiany nasion. Dwie odmiany ogórka gruntowego, jedna odmiana szklarniowego. Mamy czternasty, tak, czternastego kwietnia dzisiaj. W zasadzie idealny czas na to, żeby wysiewać ogóreczki. Zwykle to około właśnie czternastego piętnastego kwietnia robię. Mniej więcej produkcja takiej rozsady trwa trzy cztery tygodnie, czyli tak idealnie na piętnastego maja jest ogórek już do wysadzania do gruntu. Po przymrozkach, po tej zimnej zośce, po ogrodnikach e, można, można wtedy spokojnie wkładać. Ten ogórek jest, no, przez miesiąc czasu on sobie rośnie w szklarni gdzieś i jest idealnej wielkości, żeby można było go wsadzić do ziemi. Jak wygląda sianie? E, do doniczek e, z Każda, do każdej doniczki po trzy sztuki, po trzy nasionka wkładam na centymetr głębokości mniej więcej. Ziemia, podłoże warzywne, może być jakiś torf, tutaj bez różnicy. Ważne tylko, żeby utrzymywać stałą wilgotność tego podłoża. Ogórki lubią tą wilgoć. Co dalej? Nie pikujemy. Ogórki staram się wysiewać zawsze do, od razu do doniczek i później wyciągając doniczki wkładamy, wkładamy do, do ziemi. E, ogórki nie lubią pikowania, te korzonki mają bardzo delikatne i w momencie rozrywania pikówek łatwo, łatwo jest je uszkodzić. No i jak to wygląda? Nasionka, dość sporo w każdej paczce jest zawsze nasion. Tu już jedną paczkę miałem otwa-, tą paczkę miałem otwartą wcześniej, bo już wysiewałem z niej. E, nasionek mniej więcej jest, e, mam na jedną, na jedną taką skrzynkę, czyli jakieś trzydzieści doniczek, po trzy nasionka do sztuki, no plus minus około dziewięćdziesięciu, osiemdziesięciu nasionek w jednej takiej paczce dwugramowej, z tego co pamiętam, tak, dwa gramy nasion. No i się sieje po trzy nasionka do doniczki. E, robię mniej więcej to w ten sposób, e, takie trzy dołeczki e, palcem, palcami robię i do tych dołków e, wkładam, wkładam nasionka. Co ważne, czasami zdarzają się, o tu akurat widać, e, gdzie ta sztuka jest, nie wiem, czy to na kamerze będzie widać, e, puste nasiona, czyli one mają takie miękkie, miękkie, mm, bardzo płaskie są te nasionka i, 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 i wtedy wiadomo, że w środku nie jest, nie zawiązało się nic. No i to jest w zasadzie od razu do, do odrzutu takie nasionko, więc nawet nie ma co go wysiewać. Grube nasionka staramy się brać w środku, w środku mają, jest jakie mam paznokcie. Staramy się wybierać te nasionka, które, z których coś będzie, bez sensu wciskać wszystkie. No i w ten sposób każde nas-, jedno nasionko do jednego dołka i po kolei wybieramy te najlepsze.
I do dołeczka. Po trzy sztuki, nie kiełkuje sto procent. Często jest tak, że mamy, e, mamy wysiane e, po trzy sztuki, a, a, a skiełkowane są po dwie, po jedna, trzy, trzy, po trzy też się zdarzają oczywiście, ale, ale zwykle jest tak, że niestety nie ma tego, tej, nie, nie kiełkuje sto procent nam e, tych nasionek. Dlatego staram się po trzy sztuki do każdej, do każdej doniczki wsadzić. No i tak to wygląda. Cyk, cyk, każdą pojedynczo. Po wysianiu ogórków delikatnie uklepujemy tą ziemię w doniczce. Zasypujemy, delikatnie ubijamy, uklepujemy każdą doniczkę i konkretnie, porządnie podlewamy. Ja nie leję z góry wody, strumieniem wody. Zawsze staram się zalać taką kuwetkę wodą. Ona sobie od dołu fajnie, fajnie podsiąknie. Wiem, że ta wilgoć jest w stu procentach, te doniczki są w stu procentach podlane i na długi czas to wystarcza. Lejąc z góry konewką, dość łatwo można te nasionka wypłukać. To fakt, że je się widzi, jak one wypłyną, można tam je z powrotem wepchnąć, ale no nie mamy tej pewności, że, ta, że te, te doniczki przeszły na sto procent wodą do samego dna. Czasami kupi się ten torf bardzo suchy i gdzieś on ciężko gdzieś tam puszcza tą wodę głębiej, więc mówię, ja spokojnie nasiąkam, ta woda podsiąka od dołu i mam tą pewność, że te doniczki są w stu procentach przemoczone. Jest. Po skiełkowaniu, bo ogórki bardzo szybko kiełkują, po skiełkowaniu po trzech czterech dniach tak naprawdę ogóreczki w takim ciepłym, w piętnastu stopniach nawet po trzech czterech dniach już kiełkują. Po skiełkowaniu pierwsze podlewanie jest tak naprawdę gdzieś tam po, po, po tygodniu czasu od, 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 od wysiewu. Więc nie trzeba tego lać codziennie. Nie przykrywam tego żadną folią, jak w przypadku wysiewów takich pojedynczych, tych drobniejszych nasionek. Wystarczy w zupełności, że zasypie się, mówiąc, centymetr, centymetr mniej więcej pod ziemią one siedzą i nie potrzebują takiego uszkodzone, wszystkie te uszkodzone niestety do wyrzucenia. Ok, taką kuwetkę zalewamy do pełna wodą, jak już jest wysiane, odstawiamy w ciepłe miejsce, trzy cztery dni nasionka mamy na wierzchu i tak postępujemy ze wszystkimi ogórkami i, i wszystkimi roślinami, tak naprawdę o tak dużych pestkach, dynio, dyniowatymi tak samo. E, tutaj mam dynię giganta, już wysiałem wcześniej, e, cukinia była, podobnie też zrobiłem z, z arbuzem.